Kochani, witam Was na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj będziemy mówić o nowym początku, czyli tak sprawdzimy, jaki będzie ten nowy początek i być może co się wydarzy na początku tutaj waszej nowej drogi. Kochani, wy niewątpliwie rozpoczynacie jakąś nową podróż, jakąś nową drogę w kierunku pełni szczęścia, w kierunku słońca, w kierunku pełni szczęścia, w kierunku tutaj narodzin czy też powstania czegoś zupełnie nowego. Na tej waszej nowej drodze będą pojawiać się same nowe rzeczy, które też będą dla Was korzystne, również pod względem materialnym, ale też finansowym. Ta nowa droga będzie początkiem jakiejś historii miłosnej, jakiegoś romansu, jakiejś relacji, jakiegoś związku miłosnego, ponieważ Wy na tej drodze, no właśnie, tutaj nie będziecie szli sami tutaj przez życie. Tutaj będzie towarzyszył Wam wasz partner. No właśnie, wasz partner, wasz mąż obecny bądź przyszły. W każdym bądź razie tutaj mężczyzna, którego spotkacie albo już spotkaliście na swojej drodze, będzie to mężczyzna, z którym razem, wspólnie, być może ramię w ramię będziecie kroczyć przez życie. Razem będziecie tutaj mierzyć się z różnego rodzaju nowymi wyzwaniami, ale też zagrożeniami, które pojawią się na waszej Na waszej drodze, czyli tutaj będziecie, tak jak mówiłam, będziecie nawzajem tutaj dzielić się swoim szczęściem, obdarowywać swoim szczęściem, przez co oboje tak naprawdę będziecie w pełni szczęśliwi, bo wy będziecie swoją miłością, swoją obecnością, ale też tym, co mu ofiarujecie, co mu dacie, tutaj dopełnicie jego szczęście i on też swoją obecnością, swoją miłością tutaj dopełni wasze szczęście, czyli oboje tak naprawdę będziecie w pełni szczęśliwi. Wasza miłość jest związkiem duchowym, która wprowadzi spokój i harmonię tutaj wewnętrzną do waszego życia duchowego, wewnętrznego. Wy będziecie żyli w zgodzie ze swoimi uczuciami. Razem będziecie podążać w jednym kierunku, razem będziecie szli przez życie i tutaj razem będziecie podążać. Tutaj ja mam wrażenie, że wy niewątpliwie tutaj możecie nawet wejść w związek, no właśnie, wejść w związek małżeński. Wasz związek będzie pełen uczuć, pełen miłości, bo wy tutaj nawzajem będziecie obdarowywać siebie tymi uczuciami i to miłością. Niewątpliwie tutaj wasz związek, tutaj wasza relacja przyczyni się do stworzenia, tutaj powstania nowego życia. Całkiem możliwe, że Wy na świat też wydacie nowe życie. Ja mam wrażenie, że Wy tutaj walczyliście o ten nowy początek. Tutaj być może walczyliście też z samymi sobą. Tutaj no właśnie, o ten nowy początek, o tą nową drogę, którą będziecie razem wspólnie podążać. No właśnie, wy walczyliście też z własnym niezdecydowaniem, żeby móc tutaj podjąć decyzję i ruszyć dalej. Całkiem możliwe, że ten mężczyzna już podjął decyzję, tylko on się zastanawia, co teraz zrobić z tą decyzją. No właśnie, jaki kolejny ruch wykonać, co robić dalej, no właśnie. Tutaj, tak jak mówiłam, Was czeka jakaś wspólna podróż. Wy razem będziecie tu kreować, tworzyć Wasze nowe, wspólne życie, które będzie w pełni szczęśliwe. Ja mam wrażenie, że Wy w pewnym sensie tutaj lękacie się, obawiacie tego nowego początku, tego waszego nowego, wspólnego życia, bo wy tak naprawdę nie wiecie, co was czeka. Tutaj nie wiecie, co się wydarzy. No właśnie, nie wiecie, co będzie dalej, co się wydarzy. I to trochę budzi w głębi duszy, tutaj budzi was lęk. Wy tego lęku nie okazujecie. Tutaj jakby nie pokazujecie na zewnątrz, tylko się ukrywacie wasze lęki, wasze obawy. Tutaj ta wędrówka, tak jak mówiłam, zakończy wasz ten nowy początek. Tutaj zakończy waszą samotną wędrówkę przez życie. Dalej będziecie Będziecie podążać razem. Tutaj dalej będziecie iść razem, wspólnie. Wrażenie, że ten nowy początek już zaczął się, no właśnie, już praktycznie, no właśnie, że ten nowy początek tutaj już praktycznie zaczął się tworzyć, zaczął powstawać, tylko wy czekacie na to pełni lęków i obaw. Tutaj czekacie, co będzie dalej. No właśnie. No właśnie, wy się wrażenie, że wy zaczęliście tutaj coś tworzyć. Być może zaczęliście tworzyć jakiś związek, jakąś relację. Być może tutaj przynajmniej na tej płaszczyźnie. Ja mam wrażenie, że przynajmniej na tej płaszczyźnie, tutaj takiej duchowej, nie fizycznej, coś zaczęło się dziać, coś zaczęło się tworzyć. No właśnie. I mam wrażenie, że wy tutaj włożyliście wiele trudu, jakby trudu, pracy i wysiłku tutaj sami włożyliście w to wiele trudu, pracy i wysiłku, żeby stworzyć tutaj ten nowy początek, waszą nową relację, wasz nowy związek, wasze nowe życie.
Mam wrażenie, że tu zaczęliście się uwalniać od sytuacji, z której tak naprawdę nie byliście, no właśnie, tutaj zaczęliście się uwalniać od sytuacji, która nie tylko Wam ciążyła, no właśnie, albo od czegoś, co nie tylko Wam ciążyło, ale również czego nie byliście tutaj sami zadowoleni. Wy tutaj pomału, powoli zaczęliście spełniać swoje marzenia. Możliwe, że ten mężczyzna tutaj zaczął spełniać swoje marzenia, być może o związku, o relacji z Wami, o nowym życiu. W każdym bądź razie tutaj o rozpoczęciu czegoś nowego razem z Wami. No właśnie, Wy dzięki... Ja mam wrażenie, że Wy tak naprawdę nie wiecie, jaki będzie ten nowy początek, to nowe życie, ta nowa relacja. Nie wiecie, czy ona będzie dla Was szczęśliwa. Mimo to wkładacie w to dużo pracy, tutaj trudu, żeby stworzyć ten nowy początek, te nowe życie, to nowo relacje. Właśnie, Wy będziecie tutaj walczyć tak naprawdę o spełnienie tutaj ostatecznie i definitywnie swoich marzeń o nowym związku, o nowym życiu, o nowej relacji. Ja mam wrażenie, że ten początek będzie w pełni szczęśliwy, nie tylko dla Was, ale również, no właśnie, że ten początek, to nowe życie nie będzie szczęśliwe, będzie nie tylko w pełni szczęśliwe, czy też szczęśliwe tylko dla Was, ale również, no właśnie, tylko dla Was, ale również dla Waszych bliskich, dla Waszej rodziny, dla Waszego najbliższego otoczenia, czyli dla Waszych przyjaciół, tutaj znajomych. Wy tutaj kończycie ciężko pracę, jako tutaj włożyliście w stworzenie Waszego nowego związku, Waszej nowej relacji i tak naprawdę waszego nowego życia, wasz trud, wysiłek, jaki włożyliście tutaj w osiągnięcie, czy też stworzenie tego nowego początku, tej nowej relacji, tego nowego związku, być może tutaj zostanie wynagrodzony, a wynagrodzeniem będzie wasza wzajemna tutaj miłość, tak naprawdę wasz związek i wasza relacja, które tak naprawdę zakończą tutaj trudności, z którymi się mierzyliście, bo żeby osiągnąć ten nowy początek, wy musieliście tutaj pokonać, zmierzyć się tutaj z trudnościami, które Sami musieliście zmierzyć się z trudnościami, które pojawiły się na waszej drodze. Ta walka z tymi trudnościami odebrała wam energię, odebrała wam siły, niejako też wyssała z was energię. Tutaj wyssała was siły, ale dzięki temu wy byliście w stanie tutaj dokonać, czy też podjąć tutaj podjąć decyzję, dokonać wyboru, czy też podjąć decyzję, która dotyczyła waszego nowego związku, waszej nowej relacji, ale też związku duchowego. Prawdopodobnie wy też podejmiecie decyzję o rozpoczęciu waszego wspólnego życia, waszej nowej relacji, ale tutaj chodzi też o rozpoczęcie związku małżeńskiego, który będzie też początkiem waszego nowego życia, który będzie przypieczętowaniem tutaj tak naprawdę waszej umowy duchowej, która została zawarta pomiędzy waszymi tutaj duszami. Wy stoczyliście walkę, no właśnie, wy osobno, samotnie stoczyliście walkę z trudnościami, żeby się połączyć, żeby stworzyć tutaj związek i relacje, żeby iść razem wspólnie przez życie, bo wy, żeby tutaj, no właśnie, stworzyć coś nowego, jakiś nowy początek, musieliście najpierw coś zamknąć, coś zakończyć, być może coś zburzyć. No właśnie, Ale wy już coś zamknęliście, coś zburzyliście i teraz zbieracie tutaj owoce waszej pracy. No właśnie, jakby zbieracie owoce waszej pracy. Wy dostaniecie tutaj informację o tym nowym początku. Tutaj, że coś się zaczęło nowego dziać, że coś nowego zaczęło się dziać, rozpoczynać w waszym życiu, że do waszego życia wkroczyła miłość bezwarunkowa, która was połączyła i którą sobie nawzajem daliście, czy też ofiarowaliście. I mam wrażenie, że no właśnie, że jesteście gotowi bronić tej miłości, ale jesteście gotowi też bronić siebie nawzajem. Wy tu jesteście nastawieni na obronę i tutaj na atak odpowiecie atakiem, czyli jesteście tutaj w razie ataku jesteście się bronić atakiem, czyli jesteście, żeby bronić siebie, swojego związku, swojej relacji, swojego nowego życia, jesteście gotowi atakować. Mam wrażenie, że wy tu musieliście od czegoś odejść, coś zakończyć, żeby rozpocząć coś nowego. Jeżeli byliście wcześniej w związku, w relacji, to mam wrażenie, że musieliście tutaj zakończyć ten związek, te relacje, żeby rozpocząć nowy związek, nową relację. Jeżeli byliście samotni, tutaj żyliście osobno, no właśnie, każde z Was żyło osobno, to tutaj musieliście się połączyć, żeby stworzyć związek i relacje. Nie wiem, czy Tutaj nie dojdzie do zaręczyn, do ślubu, bo że no właśnie, że tutaj nie dojdzie do jakichś zaręczyn albo do ślubu, bo są dwie karty, które mówią o małżeństwie, o związku małżeńskim i jedna karta, która mówi o zaręczynach, czyli prawdopodobnie, ja nie mówię, że na pewno i nie u każdego, ale możliwe są jakieś zaręczyny. No właśnie, ale możliwe są jakieś zaręczyny, bo tutaj wasz związek, no właśnie, wasz związek będzie, wasz związek, wasze małżeństwo będzie początkiem waszej nowej, wspólnej tutaj życiowej drogi, waszej wspólnej podróży przez życie. Niewątpliwie do waszego życia wkroczy stabilizacja, bo również ta stabilizacja tutaj finansowa, ale wy razem zbudujecie coś trwałego, coś solidnego, opartego na trwałych i solidnych tutaj podstawach. No właśnie, tutaj w tworzeniu waszego nowego, wspólnego życia będą was wspierać siły zewnętrzne, siły nadprzyrodzone, które nie tylko będą was wspierać, ale będą wam pomagać, będą miały jakby swój udział tutaj w tworzeniu waszego nowego, wspólnego życia. Kochani, to koniec na dzisiaj. Ja myślę, że ten temat jest tak rozległy, że tutaj, że na pewno jeszcze wrócimy do tego Do tego tematu, ale powiem tak, to jest tak, że jesteście na początku waszej nowej, wspólnej drogi i ta wasza nowa, wspólna droga rozpocznie się związkiem, najprawdopodobniej związkiem tutaj małżeńskim. To już naprawdę koniec. Żegnam się z Wami i zapraszam Was na moje kolejne czytanie.